Minęła północ, gdy w gabinecie Stalina na Kremlu zadzwonił telefon. Nie było w tym nic dziwnego, że ktoś odważał się niepokoić dyktatora o tak późnej porze, gdyż wszyscy wiedzieli, że Stalin zwykł pracować do bardzo późnych godzin, a często kończył pracę między czwartą a piątą nad ranem i tego samego wymagał od swoich współpracowników. Dzwonił generał Georgij Żukow, szef sztabu generalnego. Powiedział: o godzinie dwudziestej pierwszej zero zero do naszych oddziałów nad rzeką Prut dotarł dezerter niemieckiej armii, robotnik komunista z Berlina Alfred Liskow. Powiedział, że jego dwieście dwudziesty drugi pułk z siedemdziesiątej czwartej Dywizji Piechoty otrzymał rozkaz ataku dzisiaj na godzinę trzecią zero zero. Jak nazywa się ten dezerter? Zapytał cicho Stalin. Alfred Liskow. Rozstrzelać, powiedział Stalin. Zasianie dezinformacji. Była godzina zero zero trzydzieści dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Natychmiast po rozmowie Stalin wyszedł z gabinetu. Korytarzem wyłożonym grubym czerwonym chodnikiem doszedł do windy i zjechał na dół. Tam już czekała na niego czarna, opancerzona limuzyna. Przemknęła przez bramę Borowiecką i po kilkunastu minutach wyjechała na drogę prowadzącą do podmiejskiej daczy w Kuncewie. Dwie godziny wcześniej niż zwykle Stalin rozciągnął się na sofie w gabinecie swojej daczy i zasnął mocnym, spokojnym snem. O godzinie trzeciej trzydzieści dowódca Zachodniego Okręgu Wojskowego generał Klimowski zameldował, że niemieckie samoloty bombardują miasta na Białorusi. O trzeciej trzydzieści trzy podobny meldunek nadszedł od dowódcy Kijowskiego Okręgu Wojskowego. O trzeciej czterdzieści dowódca Bałtyckiego Okręgu Wojskowego zaraportował, że niemieckie samoloty zaatakowały Wilno.
A potem z posterunków granicznych, z wielu posterunków granicznych zaczęły nadchodzić informacje, że niemieckie oddziały przekroczyły granice Związku Radzieckiego. Tak, to była wojna. Wzdłuż całej długiej granicy od Kłajpedy na północy, po Morze Czarne na południu, wojska niemieckie, rumuńskie i węgierskie wdarły się na teren Związku Radzieckiego. Niemcy oraz ich sojusznicy, Węgrzy i Rumuni, wystawili łącznie ponad dwieście dywizji piechoty, blisko cztery miliony żołnierzy, ponad trzy tysiące czołgów, czterdzieści osiem tysięcy dział i moździerzy i ponad dwa tysiące samolotów. To był wielki walec, który zgniatał sowieckie stanowiska obrony i parł na wschód. W ciągu pierwszych ośmiu godzin walk lotnictwo niemieckie zniszczyło tysiąc dwieście samolotów radzieckich, z czego siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent na lotniskach, zanim zdążyły wystartować. Niemcy uzyskali całkowite panowanie w powietrzu. Na całym froncie Wielka Armia Czerwona cofała się w chaosie, tracąc tysiące żołnierzy, tysiące czołgów i samolotów. To była wielka klęska. Co stało się dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku? Dlaczego Armia Czerwona, potężna, chyba najpotężniejsza armia świata, zaczęła wycofywać się, niezdolna stawić skutecznego oporu? Przecież Rosjanie tam w zachodnich rejonach Związku Radzieckiego mieli prawie trzy miliony żołnierzy, trzydzieści osiem tysięcy dział i moździerzy, w tym bardzo silną artylerię przeciwpancerną. Mieli tysiąc czterysta siedemdziesiąt nowoczesnych czołgów T trzydzieści cztery i K W jeden, znacznie lepszych niż czołgi niemieckie. Mieli półtora tysiąca nowoczesnych samolotów z ogólnej liczby trzech tysięcy samolotów, jakie w, rozmieścili w zachodnich rejonach Związku Radzieckiego. Dlaczego więc ta potężna armia wycofywała się? Odpowiedź pierwsza. Rosjanie nie wiedzieli nic o nadchodzącej agresji niemieckiej i dali się zaskoczyć.
Niemcy przygotowywali się do wojny ze Związkiem Radzieckim już od lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. A więc tuż po zakończeniu walk we Francji dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zaczęli przerzucać nad Bug pierwsze oddziały. Rosjanie musieli zwrócić uwagę na ruch mas ludzi i sprzętu nad Bugiem i Prutem. Niemcy tłumaczyli przerzucenie setek tysięcy ludzi z zachodu na wschód przygotowaniami do inwazji na Wielką Brytanię, które chcieli ukryć przed brytyjskimi samolotami rozpoznawczymi i brytyjskimi szpiegami. Czyżby Stalin uwierzył w takie tłumaczenie? Jeżeli tak by było, oznaczałoby to, że on, sztab generalny, wywiad i kontrwywiad są gromadą największych na świecie naiwniaków. Stalin miał wystarczająco dużo dowodów, że nadchodzi wojna. Na jego biurko trafiały tajne raporty od szpiegów, od radzieckich szpiegów działających w różnych miejscach świata. Na przykład w Tokio działał agent o pseudonimie Ramsey, Richard Sorge, który dotarł do tajemnic niemieckiej ambasady. Rząd w Berlinie informował swojego ambasadora w Tokio, Eugena Otta, o swoich planach. Eugen Ott przekazywał te informacje swojemu przyjacielowi Sorgemu. Czego nie powiedział ambasador, mówiła Sorgemu jego kochanka, żona ambasadora. A Ramsey Sorge informował Moskwę. Oto fragment depeszy przesłanej przez Sorgego czwartego maja. Hitler jest całkowicie zdecydowany rozpocząć wojnę i zniszczyć Związek Radziecki w celu zagarnięcia europejskiej części Z S R R i uzyskania surowców i zboża. We Francji, Belgii, Holandii i w Niemczech działała znakomicie rozbudowana, niezwykle skuteczna organizacja o nazwa, nazwie Rote Kapelle, Czerwona Orkiestra. Ta nazwa orkiestra pochodziła od dźwięków radiostacji, sygnałów radiowych, także często wysyłanych przez tę organizację. Kierował nią Żyd z Polski, Leopold Trepper. I jeden z członków tej organizacji, agent działający w Berlinie, porucznik lotnictwa Harro Schulze-Boysen, już w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku dotarł do tajnych dokumentów rządu, które precyzowały datę i kierunki głównych uderzeń na Związek Radziecki. A to nie były jedyne sygnały.
A, a remarkable
Premier Wielkiej Brytanii Winston Churchill nienawidził komunizmu i Związku Radzieckiego. Uważał, że to państwo zagraża Europie. Ale w interesie Wielkiej Brytanii leżało wzmocnienie Rosji, aby mogła zatrzymać niemiecką ofensywę, tak aby Hitler musiał posyłać tam coraz więcej dywizji, aby osłabił ataki na Wielką Brytanię. Taka była polityka Winstona Churchilla.
But it is perhaps the end of the beginning.
Churchill po raz pierwszy postanowił ostrzec Stalina dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Wówczas nowy ambasador brytyjski w Moskwie, Sir Stafford Cripps, przekazał Stalinowi list od Churchilla, w którym premier brytyjski proponował wspólne działania przeciwko Niemcom. I proszę sobie wyobrazić, że Stalin poinformował o tej propozycji Hitlera. W kwietniu, dokładnie trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Churchill nakazał Crippsowi przekazanie listu do Stalina. Pisał w tym liście: mam absolutnie pewne informacje od zaufanego agenta, że Niemcy przekonani o zwycięstwie nad Jugosławią rozpoczęli przerzucanie trzech z pięciu dywizji pancernych z Rumunii do południowej Polski. Dalej, Wasza Ekscelencja zechce łaskawie uznać znaczenie tych faktów. Ambasador Cripps przekazał ten list Stalinowi dopiero dziewiętnastego kwietnia, co wywołało furię Churchilla. Ale Cripps lepiej znał stosunki panujące w Moskwie. Wiedział, że Stalin nie przyjmie tego ostrzeżenia. Miał rację. Ale Stalin nie tylko nie przyjął tego ostrzeżenia. Prasa, Bryty- prasa radziecka opublikowała list Churchilla. Jednakże Churchill starał się ostrzec Stalina nie tylko kanałami dyplomatycznymi. W okupowanej Europie ani na chwilę nie ustała bezwzględna, okrutna, cicha wojna, jaką toczyły wywiady. Przenikały się nawzajem i nikt do końca nie wiedział, kto dla kogo pracuje. Schwytani agenci brytyjscy, aby uratować życie, podejmowali współpracę z niemieckimi służbami. Niemieccy agenci Abwehry przechodzili na żołd brytyjskich tajnych służb, gdzie działało wielu agentów radzieckich, a Brytyjczycy wprowadzali swoich ludzi do radzieckich siatek. Największe miasta okupowanej Europy były rojowiskiem agentów i nikt nie wiedział, kto jest bohaterem, a kto zdrajcą. W tej wielkiej grze, która koncentrowała się w kilku stolicach Europy, Paryżu, Londynie, Genewie, Madrycie i Lizbonie, palmę pierwszeństwa mieli Rosjanie. Im udało się uplasować swoich agentów w najbardziej newralgicznych miejscach w Wielkiej Brytanii, Szwajcarii i Niemczech. W Londynie pięciu radzieckich agentów dotarło do największych tajemnic brytyjskiego wywiadu, kontrwywiadu i rządu. W Berlinie Rote Kapelle penetrowała tajemnicę rządu Adolfa Hitlera. W Genewie działała organizacja Rudolfa Rösslera. Jeśli w tym fachu można komukolwiek wierzyć, to na pewno radziecki wywiad wojskowy G R U wierzył Rudolfowi Rösslerowi. Był on agentem wywiadu szwajcarskiego, ale działał również na rzecz wywiadu radzieckiego.
Do jego siatki wywiad brytyjski wprowadził swojego człowieka, swojego agenta, Alena Foota. I właśnie Foot podsunął Resslerowi informację o tym, że Niemcy uderzą piętnastego czerwca, potem skorygował to na dwudziestego drugiego czerwca i Ressler poinformował o tym Moskwę. Ale to nie był jedyny sygnał. dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, a więc niespełna dwa tygodnie przed rozpoczęciem niemieckiej agresji, podsekretarz stanu w brytyjskim Ministerstwie Spraw Zagranicznych Cadogan wezwał ambasadora radzieckiego Iwana Majskiego. Proszę wziąć kartkę i zanotować to, co panu powiem. Niemalże polecił Majskiemu. Majski posłusznie spełnił to polecenie i zaczął notować. Cadogan podawał liczbę niemieckich dywizji, miejsce ich dyslokacji, plany, uzbrojenie. Kiedy Majski skończył notować, Cadogan powiedział: proszę pilnie zakomunikować te dane radzieckiemu rządowi. Majski zrobił to. Trzy dni później Radio Moskiewskie opublikowało rewelacje przekazane z Londynu jako przykład knowań brytyjskich imperialistów. Józef Stalin był zbrodniarzem, ale nie był głupcem. Nie mógł uznać, że ostrzeżenia płynące z tak wielu źródeł są bzdurą lub prowokacją. Jaką więc grę prowadził? Do czego zmierzał? Najprostsza odpowiedź brzmi: to Stalin chciał dokonać agresji na Niemcy. To on planował, że pierwszy wyśle tę potężną Armię Czerwoną, która podbije Niemcy i pójdzie dalej, aż do kanału La Manche, zagarniając Belgię, Holandię, Francję. Dlatego ostrzeżenia nie miały dla niego żadnego znaczenia, gdyż wiedział, że zanim się sprawdzą, to jego Armia Czerwona będzie już w pełnym natarciu. I możemy przytoczyć dziesiątki faktów wskazujących, że Stalin przygotowywał się do agresji na zachód Europy. Ale to tylko częściowa prawda. Dla żadnego specjalisty wojskowego agresywny charakter Armii Czerwonej nie był tajemnicą. Tę armię budowano po to, aby podbijała inne państwa, a nie broniła granic swojego kraju. Albowiem żadne państwo, które sposobi się do obrony, nie produkuje ogromnej liczby czołgów. Rosjanie pierwsi na świecie na wielką skalę rozbudowali wojska powietrzno-desantowe. Zagraniczni obserwatorzy z otwartymi ustami obserwowali na manewrach w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku pod Kijowem, jak dwa tysiące spadochroniarzy zajmuje teren, na którym wylądowało dziesiątki samolotów transportowych dowożących czołgi i nowe oddziały wojska. To była armia, która miała podbić Europę.
Tak, Stalin przygotowywał swoją armię do agresji na zachód Europy. I miało to nastąpić nie w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, lecz może w czterdziestym drugim, a najpewniej w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Przygotowania trwały od wielu, wielu lat. Już od początku pierwszej pięciolatki, a więc końca lat dwudziestych. Wtedy w Związku Radzieckim zaczęto budować gigantyczny przemysł zbrojeniowy. Tak wielki, że mógłby wyposażyć wielką Armię Czerwoną. Armię, która mogłaby podbić całą Europę. I wszystko rozwijało się zgodnie z planami. Gdy nagle ta koncepcja podboju Europy załamała się w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku.
Само собой понятно, товарищи, что в современной обстановке, когда между
Ten oficer, marszałek Michaił Tuchaczewski, był twórcą nowoczesnej armii. Jako komisarz obrony organizował oddziały pancerne i zmotoryzowane, wojska powietrzno-desantowe i rakietowe. To wszystko działo się w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym, a jego pomysły wyprzedzały o wiele lat zmiany, jakie następowały w innych armiach świata. I nagle wszystko załamało się.
для вторжения на нашу территорию.
Prawdopodobnie w połowie lat trzydziestych najwyżsi oficerowie radzieccy zawiązali spisek mający na celu obalenie Stalina. Prawdopodobnie jednym z przywódców lub nawet przywódcą tego spisku był marszałek Michaił Tuchaczewski. N K W D wpadła na trop spisku i Stalin postanowił pozbyć się tych ludzi, zniszczyć ich. Ale było to niezwykle trudne zadanie. Najwyżsi oficerowie byli bohaterami rewolucji, wojny domowej. Aby ich zniszczyć, należało rozpętać atmosferę zagrożenia, podejrzliwości, histerii. Stalin zrobił to. Aby ich zniszczyć, musiał zebrać żelazne dowody. I zrobił to. Dzięki pomocy wywiadu niemieckiego, który był bardzo zainteresowany w pozbyciu się doświadczonych dowódców radzieckich. Marszałek Tuchaczewski został rozstrzelany. Zginęli inni wybitni dowódcy. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku rozstrzelano, uwięziono lub w najlepszym wypadku zwolniono z wojska od trzydziestu pięciu do osiemdziesięciu tysięcy oficerów. Armia Czerwona straciła najlepszych, najbardziej doświadczonych. Ta wielka armia straciła swoją siłę, gdy na jej czele stanęli niedoświadczeni oficerowie, bez studiów i przygotowania. Bardzo wielu z nich nie potrafiło nawet posługiwać się mapą. Nie umieli kierować oddziałami, przeprowadzić podstawowych manewrów, nawet niewielkich oddziałów, nie mówiąc już o dywizjach czy korpusach. W przemyśle zbrojeniowym zarzucono produkcję pistoletów maszynowych, uznając, że to broń dla gangsterów amerykańskich. Z oporami rozwijały się badania nad rakietami, gdyż konstruktorów podejrzewano, że chcą dokonać ataku na Kreml.
Armia Czerwona, choć bardzo liczna, pozbawiona dowódców i nowoczesnej broni, stawała się jedynie siłą propagandową. Prezentowała się doskonale, ale tylko na takich jak ta kronikach filmowych. Bardzo często wykorzystywano w nich zdjęcia sprzed lat, z czasów Tuchaczewskiego, gdy rzeczywiście flota, lotnictwo, wojska lądowe były wielką siłą, ale te czasy odeszły wraz z Tuchaczewskim i dziesiątkami innych najwyższych oficerów skazanych w czasie Wielkiej Czystki. Stalin musiał zdawać sobie z tego sprawę. Wiedział, że wydając rozkaz zlikwidowania najlepszych, niszczy podstawową tkankę armii i zaakceptował to jako cenę zachowania władzy. Uważał jednak, że uda mu się odbudować kadrę do czasu, kiedy ta kadra będzie potrzebna. Jednakże nie zdążył. Pomylił się.